It's the one and only D O double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Yeah, yeah, yeah. Da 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 da. It's the one and only D O double G. D O double G. D O double D O double D O double D O double.
Hold up.
Yeah.
Swirl.
Oh yeah. Yes.
No więc tak, jesteśmy u mnie w garażu. Jak widzicie, tu stoi Raptor, tu stoi Honda Hornet. Widzicie, stoją obok siebie, ale nie mogą stać. Zawsze Raptora przesuwam tu do ściany, bliżej. Dlaczego? Bo pamiętajcie, Honda i Yamaha się strasznie nie lubią. Się strasznie gryzą, dlatego zawsze trzymajcie w odstępie. Jeśli macie Hondę i Yamahę, zawsze musi być taka, najlepiej w osobnych garażach trzymać, ale jak już nie macie, musicie trzymać tak jak ja w jednym, to musicie zapamiętać, że muszą być, muszą być w jakimś tam odstępie od siebie, nie? Akurat mam pokój tutaj do góry, nad y, moim garażem. No i czasami w nocy słychać tutaj stuki, puki, nie idzie spać, czasami muszę zejść. Budzę się w nocy, no wpadam do garażu, no tutaj jak widzicie. Tutaj porysowany Hornet, tu rysa, o. Tu zadrapania ma Raptor, jak widzicie. No, nie lubią się strasznie, nie? Czyli pamiętajcie, że nie można trzymać Hondy i Yamahy pod jednym dachem, nie? Bo to jest rzeź. Mogłem kupić albo T R X-a Hondę, wtedy byłoby w porządku, albo na przykład do Yamaszki na przykład jakiegoś Yamaha, Yamaha Fazer na przykład, nie? I byłoby w porządku. No ale mam dwie marki i na to trzeba zwracać uwagę szczególną, bo, bo się gryzą, nie? Jak widzicie, poobijana Yamaha, poobijana Honda, no jest walka, jest walka, nie lubią się, no w nocy się bu- budzę, nie? Słyszę tutaj, co tu się dzieje, wyprawia, no schodzę tutaj, patrzę, no, no rzeź, rzeź jest, no. I nigdy nie, nigdy nie będzie chyba spokoju, nie?
Nie ma takiej nocy, żeby po prostu nie hałasowały. Jest spinanie. Tym bardziej jak zostawię jeszcze je tutaj bliżej, no to już jest całkiem masakra, nie? Zawsze musi być ten odstęp, najlepiej odsunąć, na jeszcze na bieg wrzucić, nie? Najlepiej na biegu zostawić, żeby nie podjeżdżały do siebie. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja paliwowa. O kurde, pełny zbiornik, on prawie nic nie spalił. To jest quadzik elegancki. No tutaj mam co? Tutaj mam ee, szosówki moje ściągnięte na oponach Maxxis. Zbroje. Zbroje? Mam trzy zbroje nakłada w sumie. Mam R X R, wam pokażę. To jest R X R. Taka zbroja. Do niego mam pompkę. To jest zbroja, którą się pompuje, nie? Czyli wygląda tak, że tu macie otwór, czyli taki wentylek, nie? Pompujecie i z tyłu tak samo. Tutaj macie, nie? Nie wiem, teraz ponoć są bardzo w modzie takie zbroje. Się napompujesz, wyrżniesz. Niby tak to jest zaprojektowane, że jeśli... że ciężko jest to przebić, nie? Naciskasz na przykład tutaj palcem, no i widzicie, automatycznie powietrze przypływa tutaj do innych komór powietrza, nie? Czyli tak to działa. I to jest R X R-a, taka zbroja dmuchana, czy napompowywana, nie? Eee, co tu mamy jeszcze fajnego? Nakłada. Eee, to jest ee, taki buzer, buzer na plecy, ochraniacz na plecy z Knoxa. Bardzo fajna rzecz, eee, taki buzerek. Bardzo wygodny jest. Jak widzicie, taki konkretnie dość wygląda. W nim właśnie miałem e, glebę na T R X-ie czterysta, jak jeszcze miałem. E, wjeżdżałem na górkę, no i na pełnym gazie, no i wystrzeliło mnie w górę w pion. No i ja z quada spadłem i poleciałem prosto na plecy i właśnie miałem e, ten ochraniacz e, założony i prosto na plecy. Nawet nie poczułem bólu, nic nie poczułem. Takie lekkie uderzenie, nie? Wszystko pochłonął ochraniacz, że naprawdę z Knoxa są zajebiste rzeczy, nie? E, no, z Knoxa mam tu jeszcze mm, rękawiczki z Knoxa, ale to na Hornecie użytkuję, nie? Androidy. Tutaj się trochę, jak widzicie, takie upaprały już, no ale nigdzie przetarć nie mają. Ja już mam je trzy lata w użytkowaniu. Eleganckie. Najbardziej zajebiste rękawice, jakie chyba są.
No i mam tutaj zbroję. Nie wiem, czy kojarzycie tą zbroję. Tu wam pokażę. To jest zbroja z Adrenaline, czyli jest to taka kompletna zbroja, czyli jak widzicie na wszystko na łokcie. To jest taka najtań-, najbardziej budżetowa zbroja. Ta zbroja kosztuje nowa sto osiemdziesiąt złotych. No made in China. No sto osiemdziesiąt złotych. Cała zbroja, nie? W porównaniu sam ten ochraniacz na plecy kosztował sześćset pięćdziesiąt złotych bodajże. A tu macie za sto osiemdziesiąt złotych całą zbroję. Powiedzcie mi, co ona może być warta? Ta zbroja. Za takie pieniądze. No tu jest plastik. Jestem ciekawy, co ona by pomogła w razie gleby lub ewentualnie wypadku. No bo to jakoś tak ciekawie nie wygląda. To się by zaraz wszystko porwało, te siatki. To jest chwila, moment, przy, nie wiem. Powiem tak wam, że do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu na godzinę może bym i się nie bał w tym jeździć. Do pięćdziesięciu może bym zaufał tej zbroi, ale powyżej pięćdziesięciu nie chciałbym się w niej wywrócić. To by było mega bolesne, żeby w takiej zbroi wydupić. Nie wiem, nie wiem, co ona jest warta naprawdę. No ale za sto osiemdziesiąt złotych zbroja, no. Według mnie, nie wiem, czy ona by jeszcze większej krzywdy nie zrobiła niż pomogła. Ale nie wiem, nie powiadam się, bo nie wiem. Będziemy testowali ją na quadzie. Zobaczymy, co z tego będzie. No, rapik stoi. Tutaj widzicie, dzisiaj kostkę ma założoną. Z przodu szosówkę, taki mu zrobiłem myczek dzisiaj. Tak sobie i powiem wam, że fajnie się jeździ. Fajnie się jeździ, jak z tyłu jest kostka. Inaczej się bokiem lata i w ogóle jest inna jazda. Także jest bardzo w porządku, jak dla mnie. Coś takiego. Patrzcie. Przybliżę dzisiaj Raptora do Hondy. W nocy się pozabija. Pozabijają między sobą. Będzie rzeź. Patrzcie, patrzcie. Ju-, już taka nienawiść. Nie, lepiej odstawić mu. Bo będę, będzie grubo dzisiaj w nocy. Go dosunę do końca. Żeby nie było przypału. Dobra. Jest w porządku.
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay it down, I'll try my heart. Though I know gold is not in her. Through crystal balls, I don't see no one else.